Dziwna rzecz. Po tych wyborach kojarzy mi się, że prasa może pisać w nagłówkach: naród obecnym politykom powiedział nie. Czyli wybory mogą nas zaskoczyć. W ogóle mam takie skojarzenie, że to będzie zły czas dla Tuska po wyborach. Z jakichś względów Tusk będzie dużo tracił, nawet na arenie międzynarodowej. Będzie próba obalenia po wyborach jakiś czas, będzie próba obalenia obecnej koalicji. Jakaś partia dostanie propozycję, by wyjść z koalicji, by doprowadzić do rozstania się tego rządu. Mi się kojarzy spora awantura polityczna, a też będą groźby rozwiązania parlamentu. Braun będzie budował dużą partię, albo inaczej, do jego partii będzie przystępowało dużo ludzi. Stworzy się nowa siła polityczna, będąca dużą konkurencją do obecnych sił, jakie są. Są właściwie trzy te siły, a dwie podstawowe, czyli Platforma i PiS. Są partie boczne, ale ta partia, która powstanie, partia, zrzeszenie, to może się nie będzie nazywało partia, ale zrzeszenie jakieś, albo organizacja polityczna, obywatelska, ona będzie mocno rosła w siłę. I jeżeli doszłoby do wcześniejszych wyborów, to ta partia z wielkim impetem weszłaby do parlamentu.
Jakiś czas po wyborach na prezydenta w Polsce szykuje się przewrót polityczny. Przewrót skierowany w Tuska. I wybory zaskoczą. Wybory bardzo zaskoczą nas wszystkich. Nie wiem z jakiego powodu, ale kojarzy mi się takie hasło, że Polska będzie obrażana, Polska będzie nazywana przez albo inny kraj, albo inne kraje jako Polska wręcz faszystowska.